Szczepienia w Polsce. Istotna granica przekroczona. Minister zdrowia, ponad milion Polaków zaszczepionych. Przekroczyliśmy w kraju milion zaszczepionych, powiedział minister zdrowia Adam Niedzielski. sto pięćdziesiąt tysięcy. To ludzie, którzy otrzymali już drugą dawkę, sprecyzował. Szef resortu zdrowia powiedział w środę na antenie T V P Info, że sytuacja epidemiczna w Polsce jest względnie stabilna. Poinformował, że jeżeli chodzi o dzienną liczbę zakażeń, to jest ona na poziomie sześć tysięcy siedemset. Jeżeli byśmy wzięli ostatni tydzień, to średnia dzienna liczba zakażeń jest na poziomie pięć przecinek pięć tysięcy. To jest stosunkowo duży spadek względem poprzedniego tygodnia, to są spadki rzędu dwadzieścia procent. Ocenił Niedzielski. Minister przyznał, że nieco gorzej wygląda sytuacja w przypadku zgonów. Mamy ich średnio dziennie dwieście siedemdziesiąt. W stosunku do poprzedniego tygodnia ta liczba zmalała o cztery procent. Więc widać, że też jest wyraźna dynamika spadku, ale nie jest on tak dynamiczny, jak w przypadku liczby zakażeń, powiedział szef resortu zdrowia. Zwrócił jednocześnie uwagę, że w otoczeniu międzynarodowym sytuacja wygląda gorzej. Hiszpania wczoraj miała czterdzieści tysięcy zakażeń, a Francja ponad dwadzieścia tysięcy. Więc na razie jesteśmy zieloną wyspą, dodał. Milion zaszczepionych w Polsce. Niedzielski ocenił również, że Polska na poziomie kontraktowym szczepionek ma zabezpieczenie pod względem ich ilości dla całej populacji. Podkreślił jednocześnie, że po wczorajszym rekordowym wyniku ponad sto dwadzieścia tysięcy osób zaszczepionych, to tempo udaje się utrzymać. Poinformował, że w środę na godzina osiemnaście zero zero było zaszczepionych ponad sześćdziesiąt tysięcy osób, co oznacza, że przekroczyliśmy milion zaszczepionych osób. sto pięćdziesiąt tysięcy to osoby, które otrzymały drugą dawkę, a osiemset pięćdziesiąt tysięcy to ludzie zaszczepieni na razie jedną dawką. Szef resortu zdrowia przypomniał, że Polska ma zakontraktowanych osiemdziesiąt pięć milionów dawek. W związku z tym, że jedna z tych szczepionek jest jednodawkowa, to oznacza, że mamy zapewnione kompletne dawki dla ponad pięćdziesiąt milionów osób, a szczepienia są przeznaczone dla osób dorosłych, których w kraju jest trzydzieści jeden milionów, wyjaśnił Niedzielski. Mamy zatem na poziomie kontraktowym zabezpieczenie pod względem ilości szczepionek dla całej populacji, dodał. Zaznaczył, że w przypadku Pfizera i Moderny, Polska ma blisko pięćdziesiąt milionów dawek. To jest czterdzieści jeden milionów Pfizera i prawie siedem milionów szczepionki Moderny, powiedział szef resortu zdrowia.
Wyjaśnił, że nawet nie licząc wszystkich innych szczepionek, które Polska ma zakontraktowane, ale które jeszcze nie przeszły procesu dopuszczenia do rynku, to i tak mamy taką liczbę szczepionek, że będziemy mogli uzyskać odporność populacyjną, bo te czterdzieści osiem milionów to jest dwadzieścia cztery milionów osób zaszczepionych z trzydziestu jeden milionów dorosłej populacji. Szansa na uruchomienie dodatkowych miejsc. Niedzielski zapowiedział, że jeżeli pojawią się dodatkowe dostawy, czy zostanie zatwierdzony trzeci producent AstraZeneca, wówczas jest szansa na to, że nawet w tym kwartale uruchomimy dodatkowe miejsca. Wtedy do tych seniorów, którzy w swojej okolicy nie znaleźli miejsca, ale zostawili swoje namiary w postaci numeru telefonu, czy przesłali es em es a, będziemy oddzwaniali, zapewnił Niedzielski. Minister podkreślił, że pierwsza dawka szczepionki nie uodparnia w sposób satysfakcjonujący, bo to jest rząd trzydzieści pięć do pięćdziesięciu procent. W związku z tym zaapelował do tych, którzy przyjęli pierwszą dawkę, by zachowywali reżim sanitarny.